Dubstep, kurde. Dobra. Dobra, czekamy, dawajcie, subskrybujemy kanał, subujcie kanał. Brakuje 10 subów. Paweł, dziękuję. Uwaga, wbijamy. Robimy teraz taką próbę przed 100 tysięcy, przed 100 tysięcy. Tu jest taka prowizorka, ale nie będę płakał, tylko i potem na 100 tysięcy będę miał szampana, którego otworzę i pewnie nie będę umiał go otworzyć, ale jakoś sobie poradzę. Dawajcie, subskrybujemy kanał i symulację robimy. Jak bijemy 100, bijemy 94, to każdy pisze serduszko na czacie i się cieszymy. Dobra, dawajcie, dawajcie, dajcie suba, dawajcie, dawaj, no daj. Dobra, a ja aż powiększę ten licznik. Uwaga. Uwaga. Musicie, dawajcie w dropa, teraz. Nie, nie, nie. Nie, nie tak was uczyłem. Musi być w drop. Dawajcie. Uwaga. Jakie 10 chyba 100? Nie, bo tu jest okrągła liczba. To jest okrągła liczba. Normalnie jest 9, 8, 9, 9, 0 teraz subów, bo ja mam to na innym ekranie, ale na tym liczniku tylko jest okrągła liczba, cyfra. Okrągła cyfra tylko jest. Bo YouTube zrobił zaokrąglone cyfry w licznikach. Jezus, wy mi nie wierzycie, kurde. Patrzcie, patrzcie to. Łe, jeden sub, dobra, czekaj. Suba dawaj. No, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Licznik się zepsuł chyba. Kurde, licznik się zepsuł. Nie może tak wyglądać symulacja. No, shit! Kurde! Ale dziękuję! Serduszka! Uuu! Nie umiem, nie umiem. Dziękuję, dziękuję. Aż nagrywam z Instastory. Uwaga, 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 uwaga. Chłopie! 94 koła! Puu! Dzięki, dzięki, 150 osób, dziękuję bardzo. Gunter dał subika. Tak, monitor wymieniam za parę dni. Dzięki! Uuu, teraz stuwa, yellow. Dobra. Możecie, przepraszam, że się tak wydarłem. Dobra, obiecałem, no to obiecałem. Jak obiecałem, no to obiecałem. Więc wiecie, co teraz robię? Ha, no wiecie, co robię. No zrobię to dla was. Mogę nawet zrobić coś lepszego. Dziewicza świeca na tym fotelu, co wy na to? Dziewicza świeca na fotelu. To nie jest nic złego. Ja wiem, że ten fotel trzeba na nim zrobić, bo on jeszcze nie był testowany w ten sposób. Więc trzeba zrobić dziewiczą świecę na tym fotelu. Panie byku. Okej. Wezmę popcorna.
Nie da się. Przegrałem. Przegrałem. Nie da się.
Zumi.
Dzięki.
2 złote. Tocik, odpiszesz mi na ik w sprawie tego filmu, proszę, zależy mi nick, podkreślenie Zumi.
Nie da się, nie da się, po prostu się nie da. Już mi się nie chce z tym oparciem. Na 100 tysięcy zrobię. Kurde, ale... Aż go odłączyłem przypadkowo, sorry. Ale... Po co chodzić na siłownię, jak cardio można robić na fotelu? Niebywałe. Niebywałe, naprawdę. O kurde, belemole. Aż jak się zgrzał. Wracając, dziękuję, dziękuję. To tak, to było dla was. Łerka dawaj? Nie, bo się zakochacie jeszcze. Z KM, teraz filmy z KM. Co to z KM? Kiedy będziesz malował Julię Kosterę? No Kacper Błoński to zrobił ostatnio, nie będę go wyręczał już. Sapie jak pies, sorry. Ale chciałem wam pokazać jakby, że mam w YouTube Studio dokładną ilość subskrypcji tutaj na dole. Jak odświeżę stronę, to mam nagle tyle. A wy w liczniku widzicie okrągłe cyfry, bo YouTube liczniki wszystkie realne subów, takie jak takie, robi zaokrąglone, niestety. Kiedyś była cała liczba, więc uwierzcie mi, że nie ma 000, tylko jest 0,19, jak Izak. O, przepraszam najmocniej. Ej, to był zły pomysł. Po tym popcornie. Uff, będę żygał. Dawaj Michę. Żartuję oczywiście, dobra.